Witajcie, to jest Axal, oto ostatni już odcinek z Pokémon Shiny Ultra Shiny Gold Sigma Nuzlocke. Przechodzimy do Team Recapu Tobi, czyli Salamence, Mega Salamence z pięknym speedem, z atakami Fly, Crunch, Dragon Claw i Roost. I widać, że 66 to jest liczba sory. Miał Expshera na sobie. Tak, Expshera? Nie, po prostu zakapiłem się, Jezu, zapomniałem, że to nie jest Gaia. Nicolas Crobat z X-Scizorem, Poison Fangiem, Flyem, Bite'em. Max Cox, czyli Mamoswine, Adamant niestety nie ma lodowego, fizycznego Strength, Rock Smash, Aurora Beam, X-Scissor, Ariel Kingdra. O dziwo ma większy atak niż Special, co mnie dziwi. I ma snajpera, więc są mocniejsze krytyki. Waterfall, Dragon Claw, Didence, Headbutt. Headbutta wiem, żeby flinchował. Naruto, Adamant, Lucario, właśnie też mega, z pięknym atakiem. Z Fire Punchem, Sky Uppercutem, Ice Punchem, Iron Tailem, Crab Crocodile, piękny speed, tylko szkoda, że atak słaby. Dragon Claw, Earthquake, Strength i Iron Tail. Idziemy do Elite Four. Za pierwszym razem mi się nie udało, bo dziwne, dostałem takiego potężnego glitcha miałem, że dotarłem do tego, do jak on się nazywa? A, do czwartego tego lidera i dziwne, zawiesiła mi się gra. Slow bro. Dobra. Więc wiecie, do trzeciej odznaki wiem co i jak. Znaczy do trzeciego lidera wiem, jakie mają typy, takie rzeczy. To nie bijcie za to, ale naprawdę mówię wam, glitcha złapałem dziwnego, że mi zawiesiło grę. Ariados, no to Dragon, Iron Tailce. Coś mu zmniejszyło. Fortress. Bardzo szybki Lucario. Mega. Gliscor. No toż łatwo, bo jeden Aurora Beam starczy. Shiftry. Dobra, zostajemy. Toxicroak. No to nie powinieneś być szybszy ode mnie, więc... I Crobat. No to piękną mam kontrę. Aś, masz takie, lecz się dalej. No. <laughs> 3 Max Potion już. Dobra, jak na razie się nie boję tego. Teraz będzie Bruno, na którego wystawię... Wiecie co, chyba wolę wystawić sobie Mega Salamensa, będzie silniejszy.
Dziękuję za nieużywanie detektów. Ty masz Rock Slide'a. Właśnie. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Uff, dobra. Hitmonlee, no to zmiana. Nie wiedziałem, że on się uczy Dragon Breath Onix. No cóż, nowe doświadczenie. Hitmonchan. No to zejdzie szybko. I Lucario. Mam jakiś Paralyze Heal? To jest. Teraz nie wiem, co wybrać. Wystawię sobie Naruto, bo on chyba ma największy atak. Ciekawe, że w tym haku tak samo wygląda jakby Elite Four. Ta sama taktyka taka ruchowa. Dobra, Tyranitar na S. Honchkrow, nie boję się. Ice Punch. Houndoom. Czy się uczyć? A nauczę się. Vileplume. A nie boję się. Dusknoir też się nie boję. Dobra, nie mam co się bać. Okej, teraz mam się co bać. Może to szybko. O, fajnie. Nie lecz się tylko. Jeśli... Nie ma, dobra. Przestań się leczyć, ty... Ja, cholero jasna. Dobra. Lensa, coś czuję, że Lens będzie. A dobra, zobaczymy, kto jest czempionem. Garchomp, okej. A se używaj do woli. Salamence. No to mega Lucario z Ice Punchem będzie git. Aerodactyl to sam. O kurczę. Charizard. No to mamy Arielkę.
O kurczę. Na pewno będę szybszy. Na 100%, no. Charizard. No to leci Krab. A się rustuj. Zemarnuj rusta. Kurczę. Przestań się rustować, dziękuję. Gyarados. Co zostanę? Dobra, Naruto go dogoni to. Iron Tail. Jest! Udało się. Na chwilkę przerwa, coś muszę sprawdzić. No bo wiecie co, nie chcę mi się czekać. <laughs> Kakuna, fajnie. Gengar! Uuu. Ładnie, 2 dni żeśmy spędzili na grze. Okej, tu jakieś błędy graficzne, czy co? A, okej, to jest już Kanto. Nie wiem, czy chcecie dalej Nuzlocke w Kanto, czy gramy Kanto ogólnie bez Nuzlocke'a? Jak chcecie. Pika. No the end, wiem, że the end. To czekajcie, kto nam padł. Wiecie co, sprawdzę sobie na nagraniu, kto padł. Ja sobie na spokojnie wymienię następny odcinek. No co pan chciał? Okej, do profesora Oaka, no dobra. Dajcie Shiny Ralca. A to nie o profesora Oaka, no to nieważne. Wiecie co? Ja sobie tak teraz myślę, że to będzie chyba koniec na dzisiejszy odcinek. Krótki, ale krótki. To dziękuję za obejrzenie, dzięki za to, że byliście w tej serii. Dziękuję, żegnam.